Cześć, witam Was serdecznie w dniu Świętego Walentego. Przychodzę do Was z szybkim filmikiem, dopiero wróciłam z pracy i zanim zacznę się szykować do wyjścia dzisiaj, żeby miło spędzić wieczór, postanowiłam Wam nagrać filmik. Mam nadzieję, że Wy miło również spędzicie walentynki lub je spędzacie w tej chwili. Ja odpowiem Ci na jeden komentarz, który wpadł mi w oko dzisiaj i komentarz zostawia The Anka Kwiatek i brzmi tak: a co jak przyjdą goście? Ja zawsze podaję ciasto, ciastka i tak dalej z herbatą, kawą, czym poczęstować? I przypuszczam, że to pytanie pojawiło się w związku właśnie z naszym wyzwaniem, że czyścimy po prostu dom ze wszystkich wszelakich pokus, żeby tego po prostu nie mieć wokół siebie. I tutaj odpowiedź jest moim zdaniem bardzo łatwa. Myślę, że łatwo gościom powiedzieć, dla mnie byłoby łatwo coś takiego powiedzieć. Ja po prostu to może co ja sobą reprezentuję, to każdy po prostu wie. Ja po prostu bębnię naokoło wszystkim, że nie jem cukru i na przykład w pracy w ogóle mnie czymś takim <laughs> nie częstują nawet, jak dostają jakieś, czy mają jakieś cukierki, czy ciastka, czy czekoladę, czy cokolwiek, nawet mnie nie częstują. Także każdy wie. Jeśli ktoś będzie jasno wiedział, czym wy się w życiu, jakimi zasadami się w żywieniu również kierujecie, to nie będzie dla nikogo problem. Każdy powinien zrozumieć. A jeśli ktoś do Was przyjdzie, to jest naprawdę tak wiele opcji zdrowych. Można upiec właśnie zdrowe ciasto. Zapraszam, jest wiele pomysłów nawet na moim kanale na zdrowe opcje ciasta, czy muffinów, czy różnych takich słodkości można samemu zrobić i jeśli postawicie komuś na stole takie zdrowe ciasto, które uwierzcie mi, że ciężko będzie powiedzieć, ciężko będzie odróżnić je od takiego z cukrem, ponieważ jest tam zawarty naturalny cukier, na przykład zastąpimy daktylami czy bananami, czy tam po prostu cukier z owoców, będzie również słodkie i będzie, uwierzcie mi, że każda osoba, której dałam do spróbowania takie naturalne słodkości, naturalne moje wypieki, w życiu by nie powiedziała, że tam nie ma po prostu cukru i każdemu naprawdę bardzo smakowało. Także jeśli masz czas, to oczywiście wybierz taką opcję do pieczenia właśnie zdrowego ciasta. A jeśli nie masz na przykład czasu, to bakalie i orzechy są takimi właśnie naturalnymi opcjami, żeby postawić komuś na stół. I uwierzcie mi, że jeśli Wy będziecie na przykład mówić, jeśli ktoś się zdziwi, to wytłumaczcie po prostu dlaczego, że cukier szkodzi, cukier powoduje tyle chorób i powiedzcie zwyczajnie, że w moim domu nie je się słodyczy, nie je się cukru przetworzonego, ponieważ szkodzi i wytłumaczcie nawet robiąc z tego jakiś żart, nawet żart, że jeśli inni Was chcą truć, to przynajmniej jak ktoś do Was przyjdzie, to To mogą być wdzięczni po prostu ci ludzie, że Wy dbacie nie tylko o Wasze zdrowie, ale również o ich zdrowie. I myślę, że zresztą, że jeśli chodzą w gości gdzieś indziej, to na pewno dostają wiele cukru, to jak do Was przyjdą i dostaną coś innego, jakąś właśnie naturalną opcję, na pewno nikt się nie obrazi. Uwierzcie mi, że jeśli Wy będziecie z pasją opowiadać o tym, jak na przykład właśnie cukier szkodzi i jak Wy pasjonujecie się zdrowym odżywianiem, jak ta zmiana w Waszym życiu zaistniała, po prostu jaką zmianę właśnie odstawienie cukru, jak ta zmiana zmieniła wszystko w Waszym życiu na lepsze, to na pewno będziecie inspirować innych ludzi i myślę, że to z tego właśnie wynika, że kiedy ludzie Was na przykład zaczynają rozumieć, a jeśli będą widzieć, jak Wy jesteście szczęśliwi i jak Wy się dobrze czujecie, to uwierzcie mi, że sami zaczną się pytać o zdrowe właśnie opcje, o zdrowe przepisy i uwierzcie mi, że takie właśnie zdrowe ciasta, które wypieki, które możecie stworzyć, na pewno im zasmakują. Także dla mnie to jest po prostu, tutaj jest akurat, jest to dla mnie na przykład łatwe i wiele osób, naprawdę wiele, które spróbowało po prostu moich takich naturalnych słodkości, było mile zaskoczonych. Także mam nadzieję, że ten filmik komuś pomoże i życzę Wam jeszcze raz wspaniałych walentynek, wspaniałego wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!